Jakieś trzy lata temu razem z Bartkiem, znanym jako MiliM Pro, wpadliśmy na pomysł zrobienia naszego domowego risa, który będzie udawał risa beczkowego. E, dla mnie to było pierwsze piwo, jakie robiłem domowo, dla Bartka, który to było już któreś, też wcześniej robił e, domowo risa. Założenie tego piwa było dość proste. Miał być po prostu jak najlepszy domowy ris. Miał być gęsty, e, miał być mocno bourbonowy dzięki kostkom, które tam dodaliśmy, i o kostkach teraz właśnie opowie Bartek.
To jak było z tym dębem? Otóż, generalnie idea była taka, że chcieliśmy zrobić sobie w warunkach domowych beczkę. No i jak pomyśleliśmy, tak zrobiliśmy. Pojechałem do mojego znajomego stolarza, który jest naprawdę tęgim łbem. Dostałem od niego dąb amerykański, taki no z dwudziesto-trzydziestoletni, wysezonowany. I później kupiliśmy chyba ze trzy czy cztery litry bourbonu. I ten bourbonik przedestylowaliśmy i zalaliśmy nim ten dąb. Dąb jeszcze wcześniej opaliliśmy. I sobie to poleżało z półtora roku, a później do gotowego piwa dowaliliśmy tę, yy, tą, tą deszczułkę. No i generalnie wszystko wyszło całkiem spoko. Gdyby nie fakt, że zgubiła mnie trochę yy, zachłanność. Bo chciałem dużo, <laughs> dużo yy, drewna, dużo bourbonu w piwie. No i dowaliłem za dużo klepki po prostu. I się zrobiła właśnie taka w smaku lekka klepeczka. Piwo wyszło w ogóle super. Fajnie gęste, fajne ciałko, wszystko ładnie. Yy, no tylko, że ta zachłanność spowodowała, że taki jest, no parkiecik, taki domek letniskowy łamany na sala balowa. Yy, no ale co, człowiek się uczy. Grunt, że samo piwo się udało i w sumie jakbym robił jeszcze raz, to ta sama receptura by była niezła.
I tak jak powiedziałem na początku, pomysł, na pomysł wpadliśmy jakieś trzy lata temu i właśnie największy, największy czas spędziliśmy właśnie na czekaniu na to, aż te kostki, że tak powiem, nasiąkną, do, dostaną jakby to, czego powinny. A sam proces robienia tego piwa jakby tak fizycznie jest naprawdę tylko kilka dni. Jeden dzień warzenia, jeden dzień rozlewu, a tak no niestety to jest w dużej mierze po prostu czekanie. Warzenie odbyło się akurat w dzień moich urodzin, czyli dziewiętnastego marca zeszłego roku i powiem szczerze, przebiegło dużo bardziej smooth niż się e, spodziewałem. Wyszło nam naprawdę bardzo, bardzo e, gęsto, aż naprawdę łyżka stawała tam e, w kotle podczas gotowania.
No, chips z dziurą. Trzeba reklamację dawać.
Mhm.
A, dobra, dobra, nieźle.
No chyba trzeba było kupić sześćdziesiątkę.
A to jest taka?
To jest pięćdziesiąt pięć.
No, jest okej.
No jeszcze trochę
Że tak powiem, aż na chwilę usiadłem z wrażenia, bo chciałem powiedzieć o konkretach, jeżeli można powiedzieć tak, o składniki tego piwa. I troszeczkę aż za nie mówiłem, bo zapomniałem, ile tego słodu było, dlaczego wyszło takie gęste. Jeżeli dobrze liczę, a tutaj zaraz wstawię e, dokładnie, ile każdego słodu było, to łącznie było dziewiętnaście i pół kilograma słodu. No, na mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt litrów e, płynu. Oczywiście e, piwa samego wyszło mniej więcej dwadzieścia pięć litrów. I mówię, tak jak widać, tutaj wrzuciłem konkretnie jakie słody. Większość to oczywiście jest e, pilzneński i Pale Ale, ale też oczywiście mamy bardzo dużo słodów ciemnych, słód czekoladowy, e, więc jakby jest ta mieszanka e, dość, że tak powiem, zacna.
Ale pachnie.
Jezu, jak pachnie.
Uuu, już wody nie widać.
Do tego po sto gram chmielu Magnum i Lunga, ale no oczywiście tutaj jeżeli chodzi o RISa, no to ten chmiel jest tylko dodatkiem. Z innych ciekawych e, dodatków, zamiast płatków owsianych dodaliśmy mleko owsiane, a zamiast, znaczy może nie zamiast, zamiast po prostu kawy dodaliśmy już gotowe espresso i było to, e, jeżeli dobrze pamiętam, jeden przecinek cztery litra espresso, czyli no dużo było tego robienia. E, Do tego jeszcze doszły laski wanilii, ale przy tych ilościach, że powiem, reszty składników to już tam naprawdę mały dodatek. No i tak jak mówiłem, poszło wszystko naprawdę gładko, potem śrutowanie też. No i okazało się, że no to, co jakby zostało, te resztki są naprawdę bardzo jeszcze gęste, więc wpadliśmy dość spontanicznie na pomysł stouta śmieciowego.
Cia.
To chyba na drugie trzeba się to pojechać.
Czyli można powiedzieć, R I S tutaj już gotowy, sobie leży, a z reszty, które zostały, robimy po prostu zwykłego stouta, jaki nam wyjdzie. I tutaj jeżeli chodzi o dane, no to ciężko tak naprawdę nam powiedzieć, co wyszło. Spodziewaliśmy się, że było mniej więcej plus minus sześć procent alkoholu i było to naprawdę ciekawe piwo. Szczególnie, że tak powiem, nie jestem fanem takich, że tak powiem, zwykłych, nieimperialnych stoutów, to naprawdę było, był dobry, y, owsiany stout. A on już był gotowy oczywiście dużo wcześniej i w nim też wyszedł pierwszy minus, że no niestety po czasie się zaczął przegazowywać.
Przekaz był, że tak powiem, przy samym otwieraniu, czyli jeżeli się umiejętnie otworzyło, nalało, to już potem było naprawdę git, no ale no niestety no wyszło, że trochę może coś podczas rozlewu się ubrudziło, no i nie do końca było może wszystko idealnie higieniczne, ee, ale mówię, naprawdę jak na piwo, które było z resztek po innym piwie, naprawdę wyszło zaskakująco dobrze. No i jeżeli chodzi o bazowego RISa, tutaj obliczenia były mniej więcej w okolicach trzydziestu pięciu stopni Plato, alkohol, no to to już byłoby bardziej strzelanie, no niestety nasze przyrządy tutaj nie dały rady tego dokładnie zmierzyć, może dwanaście, może trzynaście procent alkoholu, oczywiście przed kostkami dębowymi. E, no i co? No, przyszedł potem tuż warszawski festiwal e, piwa. Okazało się, że drożdże nie do końca chcą ruszyć, musieliśmy jeszcze dokupować, ale po zadaniu udało się i piwo, że tak powiem, ruszyło i tak sobie leżało do, znowu dla mnie można powiedzieć, ważnej daty, którą łatwo zapamiętać, czyli moich imienin trzeciego listopada. No i znowu chciałem powiedzieć, że rozlew samego RISa poszedł bardzo gładko. No niestety okazało się potem, że niektóre butelki są przegazowane i to jest naprawdę bardzo dziwne, bo są butelki, które prawie że wybuchają, no i te piwo po prostu się wylewa. Są butelki, butelki lekko przegazowane i są butelki w ogóle nie przegazowane, a to nagrywam jakieś pięć miesięcy po rozlewie, bo jesteśmy tuż przed kolejnym warszawskim e, festiwalem piwa, czyli no w drugiej połowie marca, tak jak mówiłem, na początku listopada zeszłego roku było piwo rozlane, więc naprawdę jest to dziwne. Może to jest problem z butelkami, które były niewystarczająco wyczyszczone, chociaż o to naprawdę się postaraliśmy.
No było tak nerwowo do końca w kwalifikacji.
No ale ciekawe, ciekawe.
Yuki Tsunoda czterdzieści cztery.
Także takie może klasyczne, memiczne zadbaj o higienę w browarze by się nam przydało, no ale tak jak mówię, no to jest nasze pierwsze wspólne piwo i wydaje mi się, już przechodząc do takich wniosków, jak to wyszło, wyszło naprawdę dobrze, bo po pierwsze e, piwo było bardzo gęste, miało przyjemny aromat, mocno tutaj idący w stronę kawową e, oraz było dobre w smaku, było trochę palone, trochę słodkawe, no i tutaj, że tak powiem, wchodzą kostki dębowe i kostki dębowe, no nie chcę powiedzieć, że zepsuły to piwo, albo to już o tym Bartek wspominał, ale sprawiły, że no tutaj wszedł ten parkiecik, no osobiście nie jestem wielkim tego fanem, z drugiej strony też nie sprawiło, że tego piwa w ogóle nie da się pić, ale teraz tak naprawdę potraktowaliśmy to piwo bardziej jako bazę do eksperymentu. I tak oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wykorzystał domowo zrobionego RISa do projektu, który jest Stary Darka. Oczywiście najpierw wymroziłem e, piwo, nawet teraz wymrażam piwo, jeżeli w tle słuchać jakieś kapanie, to jest właśnie wymrażanie e, tego naszego domowego e, RISa. Wymroziłem i na panel, który miał miejsce na początku marca, wziąłem właśnie i wersję tylko wymrożoną i z dodatkami.
Czyli no, stary Darka, tym razem to były pieguski oraz jeżyki czekoladowe i odbiór tych piw był zdecydowanie inny. Jeżeli chodzi o wersję taką podstawową, nie wymroż-, że wymrożoną tylko, no to oczywiście wszyscy zwracają uwagę tutaj na parkiecik, że jest drewienko i... A jeżeli chodzi o już starego Darka, wersja z jeżykami i z pieguskami, to był chyba jeden z najlepszych starych Darka, jaki wyszedł. Czyli to pokazuje, że to piwo naprawdę ma ogromny potencjał i jako baza do eksperymentów naprawdę pasuje według mnie świetnie. I tutaj przechodząc do właśnie warszawskiego festiwalu piwa, który zbliża się za tak naprawdę kilka dni, jak to nagrywam, pewnie wypuszczę w ogóle już tuż przed. Poza tym, że oczywiście razem z Magic Roadem robimy kolejnego starego Darka i oczywiście zawsze się na niego jaram. Mam nadzieję, że wyjdzie najlepszy z tych, które zrobiliśmy, no bo coraz bardziej staramy się ulepszać to, co robimy. To też będę miał dwie wersje właśnie mojej domowej wymrażanki, domowego starego Darka. Pierwszą będzie trochę otworzenie tego, co było na wspomnianym panelu, czyli pieguski, e, czyli jeżyki kokosowe. Może coś tam jeszcze dojdzie jako dodatek, ale tutaj nie będę szalał. A drugi, tak jak zawsze to robię na warszawskim festiwalu piwa, bardziej szalony, tym razem z słonym karmelem. I że tak to pokażę, nie byle jakim słonym karmelem, bo to mam go prawie, e, dwa litry, e, więc będzie to dodatek, można powiedzieć, w formie płynnej. A jeżeli słona rzecz, to stwierdziłem, że czemu nie do tego dodać popcornu, bo to robiły tak browary, piłem piwo z precelkami, które mi mega smakowało i mi się wydaje, że właśnie może iść właśnie w tą stroną, stronę karmelowo, słoną i wyjdzie z tego naprawdę ciekawa rzecz. Jeżeli chodzi o koszty, to naprawdę wyszło według mnie tanio. Oczywiście kupowaliśmy to, e, przed samym, e, warzeniem, czyli na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale wydaliśmy jakieś trzysta złotych, jeżeli podliczyć wszystko. Oczywiście składniki, nie mówię tutaj o sprzęcie, nie mówię tutaj o wodzie, nie mówię tutaj o, e, innych mediach, ale naprawdę mi się wydaje, że za finalnie dwadzieścia pięć litrów risa oraz chyba trzydzieści litrów śmieciowego stouta naprawdę jest to bardzo spoko cena. Też nie doliczam do tego ani kostek, ani, e, e, bourbonu, e, bo no to już jest taki, można powiedzieć, prawda, e, dodatek, no z tym tak naprawdę byśmy już podwoili tą cenę, ale że tak powiem, overall to była naprawdę fajna przygoda i cieszę się, że udało nam się, e, to piwko zrobić, a co chyba nawet ważniejsze, mamy już wnioski, co można poprawić następnym razem, co wyszło dobrze. Na pewno sama, można powiedzieć, taka baza wyszła dobrze, może inaczej troszeczkę pobawić się z kostkami, no i może tego nie robić tym razem trzy lata już.